Cześć! Dzisiaj chciałam się z Tobą podzielić bardzo fajnym trikiem, którym można zrobić przepiękny zielony olej. Tak, właśnie, zielony olej. Do czego on może być potrzebny? Na przykład do sałatek, czy do różnego rodzaju mięs. Przede wszystkim pięknie wygląda, ale też bardzo dobrze smakuje. Co potrzebujemy? Mam 1 litr oleju słonecznikowego. Wlewam mniej więcej pół litra, bo będę robiła też z innego po prostu, inne dodatki będę dodawać, więc mniej więcej daję pół litra oleju. Do tego daję cebulkę i porę. Po prostu taką już troszeczkę posiekaną wrzucam do naszego termosia. I co będę jeszcze dawać? I będę dawać szpinak. Szpinak, on po prostu daje przepiękny kolor zielony, więc on musi być. Także daję go dość dużo. Upycham troszeczkę w naszym Thermomixie. Oczywiście ten szpinak, jak będziecie robić, to sobie go pierwsze umyjcie, żeby on był czyściutki oczywiście, bo nieraz zdarza nam się, że jest szpinak nieumyty. Także uwaga też na to, żeby się po prostu nie mieć później piasku w naszym oleju, bo to nie będzie smaczne. Teraz tak, mamy to, zakładamy miarkę na nasze naczynko miksujące i robimy na pełne obroty, żeby nam się to pięknie zmiksowało. Mniej więcej 1 minutę. Myślę, że już jest wystarczająco. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No, masa jest przepiękna. Proszę zobaczcie. Taką piękną zieloną masę teraz mamy. I co teraz robimy? Teraz musimy nasz olej podgrzać, żeby się nam wydostał chlorofil z tego właśnie oleju. Więc co robimy? Ustawiamy manualnie na 15 minut. 15 minut i ustawiamy na 65 stopni i obroty To 3, 4, 2. To no, 2 mogą być, ja mam 3, może troszeczkę za dużo, obroty 2. I po 15 minutach pokażę Wam, jaki piękny kolor będziemy mieli naszego oleju. Można sobie dodać do tego oleju na przykład czosnek, też dawałam czosnek, cebulkę, dawałam porę, no teraz dałam też porę i bardzo dobry smak. On naprawdę jest przepiękny kolor też, jak dajemy na talerz. Później zaraz Wam pokażę efekt końcowy za 15 minut i zobaczycie, jak to pięknie po prostu wygląda, ale też bardzo dobrze smakuje. Także no, myślę, że warto go sobie zrobić, ponieważ w sklepach nie zawsze taki olej jest dostępny. Więc no, poczekajcie i za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda. No i zostało nam, kochani, już tylko 30 sekund do końca. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy, bo praktycznie nasz olej już jest gotowy. Wystarczy go tylko przecedzić i przez sitko, ale bardzo, bardzo cieniutkie, żeby nie było grubych oczek, lub przez gazę. I przelewamy sobie do ciemnych butelek, ponieważ jeśli będzie w jasnych butelkach, to straci nam bardzo szybko kolor. Tak, żeby utrzymać właśnie ten intensywny, piękny kolor zielony, to musimy, tak jak mówię, właśnie do ciemnych butelek. No i proszę zobaczyć, już tutaj mamy efekt końcowy. Na ile to widać, to nie wiem, ale dam tutaj łyżeczką na talerzyk, żebyście zobaczyli, jaki jest piękny kolor. Zobaczcie, jest taki kolor. Ja go oczywiście muszę przecedzić, żeby on, te wszystkie pozostałości, które tutaj zostały, żeby nam się pięknie po prostu zostały na naszym siteczku. Więc no ja przelewam to w taki sposób, ale no gazą jest to oczywiście lepiej, żeby naprawdę nic nam nie zostało, bo wtedy nieelegancko wygląda i jednak są takie grudeczki minimalne, więc polecam, abyście sobie przecedzili przez gazę. Smak jest niesamowity, niestety nie mogę Wam tego pokazać, bo się nie da, ale kolor jest piękny i naprawdę polecam do sałatek, do mięs, bo jest bardzo dobry, aromatyczny i no, przede wszystkim piękny kolor, a to właśnie robi furorę w jedzeniu.
Także polecam i osoby oczywiście zainteresowane Thermomixem, jestem przedstawicielem w Holandii, więc również służę waszymi pytaniami czy zakupem. Jeśli chcecie zakupić Thermomix, to jestem do dyspozycji. Pozdrawiam i do zobaczenia.